Dziękujemy bardzo.
Z okazji jubileuszu dziesięciolecia szkoły życzymy wszystkim pracownikom wielu sukcesów i zadowolenia z pracy zawodowej. Niech wasza pełna poświęcenia praca przynosi wiele satysfakcji i zawsze owocuje osiągnięciami wychowanków, którzy w swym dorosłym życiu będą rozsławiali imię szkoły.
Społeczności uczniowskiej życzymy osiągnięć najwyższych lokat w nauce i innych dziedzinach życia. Ta wspaniała atmosfera dnia dzisiejszego niech będzie waszym udziałem każdego dnia. Dziękujemy.
Pragniemy, drodzy nauczyciele, podziękować Wam za wszystkie starania, które wkładacie w nasze wychowanie i edukację. Wierzymy, że Wasz wysiłek uczyni z nas ludzi mądrych i szlachetnych.
Dziękujemy za codzienne, niezwykle trudne i mozolne budowanie naszych wnętrz. Zdajemy sobie sprawę, że na efekty waszej pracy trzeba będzie czekać długo i cierpliwie, ale przyjdzie czas, kiedy stanie się ona widoczna.
Dziękujemy za to, że zawsze możemy na Was liczyć, że przygotowujecie nas do dalszej edukacji i do udanego startu w dorosłą przyszłość. Za Waszą mądrość, za poświęcenie i zaufanie. Za to, że zawsze jesteście z nami. Dziękujemy.
Państwa, tak jak mówiłam wcześniej, tych 10 lat pełnych sukcesów, czasami chwil trudnych, nie byłoby, gdyby nie życzliwość wielu osób. I niektóre instytucje chciałabym dzisiaj wyróżnić i podziękować za dziesięcioletnią współpracę. Przedstawicielowi organu prowadzącego, panu burmistrzowi Zygmuntowi Siarkiewiczowi. Zapraszam bardzo. Oprócz tradycyjnego podziękowania chciałam przekazać monografię szkoły i kronikę sportu szkolnego. Chciałam się pochwalić, że sukcesy w sporcie mamy w powiecie bardzo wysokie. Bardzo proszę przedstawicieli bądź wyczytane osoby. Prezesa Gospodarczego Banku Spółdzielczego w Barlinku, pana Zbigniewa Wielgosza.
Prezesa Barlinek Inwestycje pana Ryszarda Pyrka. Przedstawiciela Nadleśnictwa Barlinek pana Janusza Sikorskiego bądź przedstawicieli. Komendanta Policji w Barlinku pana Zygmunta Koruca. Właściciela firmy Bimex pana Jerzego Witla. Dyrektora Barlineckiego Ośrodka Kultury panią Brygidę Ryśkiewicz. Kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej panią Alinę Sznabowicz.